Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać co nieco na temat tego, jak robię instalację elektryczną. Nie chcę tutaj Wam podsyłać, znaczy nie chcę Wam tutaj wmawiać, że to na pewno jest tak, jak się robić powinno i że każdy powinien robić instalację od podstaw w traktorach. Natomiast są na rynku, da się w miarę dobre te instalacje kupić gotowe, z tym, że akurat do czterdziestki to instala-, ta instalacja, która jest dostępna od sześćdziesiątki, i tak by w pełni nie pasowała, więc ja robię tą instalację od podstaw. Zresztą wszystkie w sumie traktory u nas są od, od podstaw robione, bo do Zetorów dwadzieścia pięć, czy Supra, czy dwadzieścia osiem, czy, czy Ursusa dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć nie ma tych instalacji takich gotowców dobrych, od trzydziestki nie pasują wprost, więc robimy od podstaw. Pokażę Wam kilka rzeczy, które dla mnie są niezbędne przy montażu tych instalacji, przy, przy ich, przy ich tworzeniu i, no i podpowiem kilka rzeczy. Myślę, że coś tam może uda Wam się wykorzystać i może ktoś z Was też się pokusi o zrobienie samemu instalacji elektrycznej. Wiecie, może to, może to zabrzmi banalnie, ale pierwszą rzeczą, jaka jest potrzebna, żeby instalację zrobić poprawnie, jest schemat instalacji elektrycznej. Ja mam różne schematy po, po, porobione, takie zalaminowane. Widzicie, do Zetora dwadzieścia pięć K, do czterdziestki, tam kilka różnych mam. I te, te schematy, no to jest podstawa, no bo po co się zastanawiać? Oczywiście, gdybym, gdyby się robiło instalację codziennie, to pewnie schemat byłby mi niepotrzebny, bo jako tako, jak już się parę razy coś robiło, to się wie, co z czym połączyć. Natomiast tu bardziej chodzi o to, żeby nic nie przeoczyć, żeby nic nie przeoczyć przy kompletowaniu tych przewodów, bo czasami można o jakimś przewodzie zapomnieć i jest problem. A dlaczego mówię o kompletacji? Przechodzimy do drugiego elementu, to są koszulki. Ja te koszulki, widzicie, w różnych rozmiarach kupuję nowe, w kolorze akurat takim kremowym, z tego względu, że no, w, w tych starych sprzętach w większości akurat takie były, lub czarne ewentualnie. Tam, gdzie ja kupuję, to z tego co wiem, to właśnie czarne i te kremowe są dostępne. Chyba były kiedyś jeszcze szare, ale nie jestem pewny. W opisie filmu Wam podam namiary na to, gdzie można to, u kogo można to nabyć. Jest to w kilku rozmiarach dostępne. Myślę, że, że fajna jakość i fajnie to można sobie wykorzystać, bo normalnie w sklepie, przynajmniej ja się nigdzie nie spotkałem, żeby można było w tym kolorze te takie koszulki kupić, te osłony przewodów. I tutaj właśnie po to głównie też się przydaje ten schemat, bo można sobie przeliczyć, jakie przewody gdzie, żeby nic nie pominąć, bo jak szczególnie ta, ta wiązka, która idzie do przodu do lamp, no to tam jest odejście na prądnicę, na regulator napięcia, na czujnik, na klakson i, i no jak przeoczycie jeden taki, jeden taki przewód, a całą rozłożycie instalację, to potem go dopchnąć ten jeden to jest ciężko, więc ja sobie kompletuję najpierw mniej więcej długością te przewody Łapię izolacją w kilku miejscach, bo tam je wypuszczam różnymi długościami i później wciągam w te koszulki. Gdzie trzeba, to ewentualnie nacinam i wypuszczam kable i takie pojedyncze, wiadomo, tutaj tam jest, tu są chyba cztery rozmiary czy trzy rozmiary, tam są w głębi, natomiast na pojedyncze kabelki to oczywiście w tych najcieńszych koszulkach wrzucam. Kolejna rzecz, która, bez której instalacji nie można zrobić, to są przewody. Przewody typu linka to jest coś, co, co występuje w większości, znaczy w większości, no praktycznie tylko, tylko i wyłącznie takie przewody typu linka, przewody typu drut, jak, jak znamy z, z takiej sieci mieszkanie, w mieszkaniu elektrycznej, to, to praktycznie tutaj w, w pojazdach nigdy nie występują, bo nie są to elastyczne takie przewody, więc typu linka w różnych, w różnych, o różnych przekrojach, bo tak się to powinno mówić, bo to powierzchnia przekroju jest podawana zawsze, a nie średnica, więc przewód załóżmy cztery milimetry kwadrat nie ma średnicy czterech milimetrów, więc to, żeby was nie myliło, bo, bo, bo też, też pamiętam kiedyś, pierwszy raz jak się z tym zetknąłem, to się zastanawiałem, mówię, jak to jest czwórka, jak to takie cieniutkie. I tak jak zobaczycie na schematach, <clears throat> są jedynka, półtora, cztery i siedemdziesiąt milimetrów kwadrat. No siedemdziesiąt milimetrów kwadrat to są przewody, w tym wypadku te akumulatorowe do rozrusznika. Natomiast czwórka to jest większość tych bardziej, powiedzmy, obciążonych, obciążonych tutaj przewodów, czyli na przykład z rozrusznika na regulator napięcia, tutaj co idzie ten przewód, to, to jest, to jest połączony oczywiście z tym przewodem, który, który połączony jest z biegunem w przypadku czterdziestki, z biegunem dodatnim akumulatora. Jest, jest też przewód półtora milimetra, którym tam na przykład prądnica jest połączona w tym wypadku z regulatorem i tak dalej, i tak dalej. Ja niektóre te przewody sobie modyfikuję na własny, że tak powiem, użytek tutaj do naszych traktorów i tak jak tutaj widzicie, większość przewodów to są jedynki do lamp, do reflektorów i tak dalej. Ja w większości przypadków stosuję przekroje półtora milimetra kwadrat do tych, do tych odbiorników, które są no, cały czas świecą, czyli właśnie reflektory, żarówki tutaj tam pozycyjne to jeszcze pół biedy, natomiast światła mijania i światła drogowe, bo tutaj w, w ciągnikowych instalacjach nie ma przekaźników. Oczywiście można by to było zmodyfikować, tutaj dodać, zrobić instalację taką nowoczesną na przekaźnikach, zrobić reflektory H cztery i tak dalej, no cuda można było zrobić. I oczywiście takie rzeczy jak najbardziej, jeśli macie ciągniki używane do użytku takiego na co dzień, do, do pracy, no to jak najbardziej to są celowe przeróbki i też pewnie bym tak zrobił. Natomiast tutaj ulepszamy to, co się da zrobić niewidocznie, czyli właśnie przewody chociażby grubsze. Natomiast nie, nie modyfikujemy tutaj jakimiś tam, jakimiś tam zmianami w instalacji większymi. Jedyne, co wszędzie praktycznie stosuję, to dodatkowy przewód masowy, czyli tak jak do reflektorów w tym wypadku idą trzy przewody, w moim przypadku będą szły cztery i ten czwarty przewód będzie połączony z masą tutaj przy silniku. Robię tak wszędzie z tego względu, że no my ciągniki robimy na takiej zasadzie, że większość elementów jest rozebranych, pomalowanych i składanych już po malowaniu. I czasami ta masa no niestety nie jest taka, jak powinna być. Nie masują te elementy z, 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 z podwoziem tutaj i no, bywają problemy czy z ładowaniem czasami, czy nawet z pracą rozrusznika, bo, bo gdzieś tam coś ten prąd tak odpowiednio nie przepływa, jak powinien. Więc dlatego wszelkie te elementy typu prądnica, typu reflektory, lampy tylne, czy, czy klakson chociażby jest dodatkowym przewodem zmasowany, no typowo z, z korpusem tutaj, a nie tak jak to bywa właśnie, że na wsporniku są reflektory, tak jak w przypadku czterdziestki, czy, czy na błotnikach lampy, bo gdyby coś było połączone, tak jak chociażby klakson, gdyby on był przykręcony gdzieś do korpusu, na przykład skrzyń biegów gdzieś tu przy łączeniu, bo, bo bywają tak w niektórych gdzieś tam ciągnikach innych, inne rozwiązania niż tutaj, jak w czterdziestce przy chłodnicy, przy wsporniku filtra powietrza, no to, to wtedy można by było pominąć akurat w tym, w tym przypadku. Natomiast jeśli jest to element dopiero połączony z korpusem i to często przez kilka elementów pośrednio, no to zawsze tą masę dodatkową dodaję, bo nie jest to duży ani koszt, ani problem, a zawsze to lepiej masuje. I tak samo gniazdko oczywiście do przyczepy również jest, jest zmasowane dodatkowo, także tutaj z tym, z tym nie ma, nie ma później żadnego problemu, wszystko ładnie świeci, nie robią się choinki, bo jakby zrobić tak wedle, wedle schematu, to zdarzało się, że, że ta choinka się gdzieś tam robi. Stąd też jest to jeden z plusów wykonania instalacji od podstaw własnoręcznie. Jak jesteśmy przy reflektorach, to warto wspomnieć o tych złączach do żarówek. Oczywiście bywały takie, bywały takie sytuacje, że można było końcówki po prostu te żeńskie montować na przewodach i wsuwać je po prostu bezpośrednio na żarówkę. Natomiast my stosujemy zawsze takie kostki Przy czym te dzisiejsze, dzisiejszej produkcji często są bardzo luźne, takie, że jak się wsuwa na tą żarówkę, one tak jakby nie czuć tego, żeby to zaskakiwało. Potem nie zawsze to świeci tak jak trzeba, czasami się jedzie i on taki reflektor troszkę przygasa, tak jakby się mruży delikatnie któryś, któreś z świateł, to wtedy wiadomo, że gdzieś coś nie do końca styka. No i nam się w naszym przypadku często się zdarzało, że chodziło o te kostki albo gdzieś o brak masy właśnie, więc teraz stosujemy raczej, szukamy takich albo bardzo porządnych, co ci się ciężko dostać, albo właśnie tak jak te, tu nam się udało zdobyć te takie starej daty, one są troszkę, troszkę moim zdaniem lepsze. I tak samo jeśli chodzi o oprawki lamp tylnych, to już tato Wam kiedyś mówił, że te współczesne czasami no, wiele do życzenia mają, że te blaszki no, są delikatne, to one nie sprężynują tak jak trzeba i też później jest problem ze świeceniem tych świateł. Tu mam nadzieję, że lampy są stare, w dobrym stanie, więc nie powinno być większego problemu z tymi oprawkami i, i no, będzie to działać tak jak oryginał, bo są oryginalne oprawki. No a tak wygląda obiekt mojej pracy dzisiaj. Tak więc zabieram się za podłączenie elektryki. Tutaj jeszcze Wam pokażę przy okazji w reflektorze. Akurat tutaj są zrobione takie dodatkowe przewody. To już było fabrycznie jakby przy tych śrubach, bo śruby są nowe z jakichś reflektorów założone, bo ładne w ocynku. I to był, w ten sposób było zmasowane. I jak widzicie, tutaj jest już zmasowane i do, do tego pałąka. Natomiast tak jak Wam wspominałem wcześniej, może tutaj gdzieś to nie do końca stykać ta masa, więc ja tą końcówkę po prostu obetnę, zarobię tutaj razem z, z przewodem, który będzie szedł sobie już do korpusu ciągnika. Jeszcze a propos przewodów, bo tak mi się przypomniało, można oczywiście znaleźć w większości hurtowni elektrycznych te przewody typu linka w tych przekrojach jeden, półtora, nawet poniżej jednego zdarzają się tam zero przecinek siedemdziesiąt pięć chyba, czy zero przecinek pięć i później dwa i pół, zdaje się, czwórka, szóstka, dziesiątka i tak dalej, szesnastka, tak po kolei te linki idą. Natomiast ja starałem się zawsze zdobywać przewody, kupować lub ewentualnie z jakichś instalacji starych pozyskiwać, bo też można, przewody, które są przeznaczone jednak do, na rynek motoryzacyjny. Powinny być te przewody odporne na kontakt z olejami, na kontakt z, z większą temperaturą. Z tego, co czytałem karty techniczne, bo też tak nie, nie wiedziałem tego do końca, jak szukałem akurat teraz tych przewodów, bo już mi się pokończyły, to z reguły chyba sześćdziesiąt albo siedemdziesiąt stopni temperatura dopuszczalna jest przewodów takich linek stosowanych w instalacjach elektrycznych, w tych rozdzielnicach i tak dalej, w, w, w mieszkaniowych takich, tych wysokich napięć. O. Natomiast te niskonapięciowe, takie samochodowe instalacje, z reguły te przewody do tego przeznaczone to są oznaczone jako L, L G Y S, czyli samochodowe, i one mają, zdaje się, sto pięć chyba temperaturę dopuszczalną, więc jak tutaj gdzieś przy silniku, to zawsze lepiej, żeby ta, ta temperatura ich pracy była, była wyższa. Tutaj są przewody też, jeszcze inny symbol mają na F, w tej chwili nie pamiętam, wpiszę Wam to tutaj, wyświetli Wam się to na ekranie, jak sprawdzę ten symbol dokładny, bo to też są przewody takie samochodowe. No ja akurat jak instalację mam kłaść w błotniku, a błotnik już był wcześniej założony, to ściągam sobie go, znaczy ściągam sobie koło, bo wtedy jest lepiej, tutaj lepszy dostęp do prze-, przetykania tych przewodów, szczególnie w koszulkach tych, a ja daję po cztery przewody, znaczy cztery przewody do tylnej lampy, bo jeszcze masa, więc jest mi po prostu wygodniej. Można też oczywiście, tak jak to robiłem, pamiętam u Przemka w czterdzieści jedenaście instalację, to tam z kolei błotniki były zdjęte, wiązkę wpuszczałem do błotnika i dopiero później montowaliśmy je na ciągnik. Także można sobie tak i tak poradzić. Oczywiście bez zdejmowania koła też. Jak sobie jakąś linkę starą, jak to mówią, od roweru wetkniecie i, i złapiecie sobie, albo są takie specjalne do przetykania, ale to nie ma potrzeby, to, i to sobie też przeciągniecie. Natomiast jest więcej zabawy. Tutaj wszystko na świeżo, tym bardziej, że koła jeszcze nie były na, na osiem nakrętek przykręcone. To łatwiej mi było to koło zdjąć niż, niż się bawić. No, plątanina kabli już trochę rozrzucona, że tak powiem. Jeszcze mi zostało do dorobienia tak naprawdę wiązka, która idzie do gniazda przyczepy i w sumie, no i wiadomo, spięcie tego wszystkiego w całość. Natomiast jest już to generalnie oprócz tej wiązki przyczepy wszystko puszczone. W tych koszulkach, o których Wam wspominałem, tutaj są zastosowane przelotki.
Tu koszulki wystaje więcej, natomiast to w każdej chwili można sobie jeszcze obciąć, jak będzie za dużo. Już w drugą stronę się nie naciągnie. Przewody puszczone w oryginalnych tych kanałach w błotniku, w tych profilach. No i tutaj będzie oryginalnie, tak jak było, kostka za rozdzielaczem do hamulców. Tam będzie to połączone jakby wiązka, która idzie od stacyjki, tym kanałem tutaj przykręconym do skrzyni, tą, pod tą blachą. Na dół idzie do czujnika stopu. Jeszcze nie zarobione są końcówki. Potem, no i będą się łączyć właśnie z dwóch błotników wiązki, z gniazda przyczepy i tutaj właśnie ze stacyjki za rozdzielaczem. Tutaj Wam pokazuję tylko pojedyncze elementy tej instalacji z tego względu, że no nie chciałbym, żeby to był odcinek taki o tym, jak to ja sobie kable robię, tylko że po prostu uniwersalny, w czterdziestce, tylko po prostu uniwersalny, że jeśli będziecie chcieli sobie gdzieś instalację zrobić samemu, to żeby te wskazówki sobie zastosować, ale też ciekaw jestem waszych pomysłów, bo oczywiście ja ani nie jestem zawodowym elektrykiem, ani nigdy nie pracowałem jako elektryk, więc ja to robię tak na zasadzie odwzorowania i staram się to zrobić jak najlepiej, a niektóre elementy nawet poprawiam, bo na przykład od błotników yy, <clears throat> widać dodatkowy przewód, akurat w mojej, ja sobie wybrałem brązowy, to jest masa, więc yy, wszędzie on jest spuszczony i później przykręcony do zwolnicy tutaj pod błotnikiem. Także przy okazji, gdyby się odkręcało kiedyś błotnik, to, to odkręcając błotnik, ten przewód od masy się przy okazji odkręca. No i wiadomo, rozpina się tutaj pod siedzeniem, żeby wtedy zdjąć błotnik razem z instalacją. Tutaj już prawe koło, jak widzicie, robię. Znaczy mam skończone, zaraz koło będę przyłapywał. No tak jest wygodniej, ale tak jak Wam wspominałem, jeśli macie, bo ja nie miałem gdzie trzymać w sumie tych blach <clears throat> pomalowanych. Nie chciałem, żeby mi się gdzieś uszkodziły, więc od razu je przyłapałem na ciągnik. Dlatego no teraz może mi jest trudniej. Natomiast gdybyście mieli ten błotnik na stole, no to dużo łatwiej można te przewody poprzeciągać. Ale ja tutaj mam takie urządzenie, które, że tak powiem, mi pomaga. To jest lin, stara linka od, od obrotomierza, którą po prostu łatwiej się przeciągnąć, przecisnąć przez te kanały. Po drugiej stronie na tej końcówce izolacją łapię po prostu przewody i przeciągam z powrotem. Także tak sobie można poradzić. No powiem Wam, że najbardziej to mi w kość dała ta, ta kostka. Jest przede wszystkim niedostosowana. Kupiona była jako, powiedzmy, element instalacji no, ciągnikowej generalnie, bo to w jakimś rolniczym sklepie kupiłem, już nawet nie wiem gdzie. Natomiast jest to bubel, moim zdaniem. Dlaczego bubel? Ponieważ nie nadaje się ona do łączenia, do łączenia takich przewodów, gdzie mamy na końcu zarobione końcówki poprzez zalutowanie ich, bo tak jak Wam mówiłem, są dwa sposoby. Można je zalutować Natomiast druga opcja to są takie tulejki. Tutaj Wam zaraz pokażę. O, wygląda tak. Dużo szybsze w działaniu są takie tulejki. To jest akurat tulejka na linkę półtora milimetra kwadrat, podwójną, czyli jak dwie razem składamy. I do zaciskania takich tulejek najwygodniejsze są takie. To jest taka praska, widzicie, tu jest taki kwadracik, przy zaciskaniu się, o, ładnie się zaprasowuje. Ja sobie kiedyś to kupiłem, bo <clears throat> jest to szybsze. Oczywiście lutowanie też w dalszym ciągu często stosuję. Mamy nawet taką maszynkę zrobioną ze starej lutownicy, tej kolbowej to się chyba nazywało. Taka duża lutownica, do, do, nie wiem, do rynien chyba, lutowania, taka skośna. I tam zamiast grotu tego do lutowania jest wytoczony taki pojemniczek, to taty pomysł jest, wytoczony taki pojemniczek wsunięty i tą lutownicę można sobie ustawić na stojaczku, włączyć do prądu i ona rozgrzewa cynę, którą już je, która już jest w tym, w tym zbiorniczku, no potem ona zastyga, więc tam się tylko dokłada ewentualnie. I ja sobie wstępnie to podgrzewam małym palnikiem, żeby było szybciej. Później już temperatura jest utrzymana, więc tylko do kwasu i do, do, do tej cyny moczę i, no i mamy praktycznie przewód zalutowany, więc idzie to moment, natomiast trzeba uważać przy traktorze, bo no jakby tutaj no na, na, na ciągniku byłoby to ciężko i tak jak tutaj w, w wypadku tej instalacji, jeśli sobie zdecydowałem zrobić to na ciągniku typowo, że te wiązki sobie docinam, bo nie mam tutaj wzoru, więc, więc jest to tak trochę eksperymentalnie, więc ja sobie to docinałem wszystko z lekkim, z minimalnym zapasem, żeby nie marnować materiału, ale roz, rozkładałem sobie tą instalację i teraz ją dopiero zarabiam, więc taka praska jest lepsza, bo tu z cyną bym się musiał bawić. Byłoby to ciężkie na takich krótkich odcinkach kabli. Ale wracając do tematu, dlaczego uważam, że to jest kiepskie? Ponieważ na takich tulejkach czy na zacynowanych przewodach, no teraz już Wam nie tego nie, na, nie nagram, ale jest po prostu ta śrubka, która się wkręca, ona zostawia dużo przestrzeni po bokach. Nie jest to tak wąsko zrobiona szczelina, że ta śrubka z góry naciska i mogłaby sobie ścisnąć tak, żeby te dwa przewody nie uciekły w bok śrubki, tylko po prostu ściska z góry na dół, więc gdybyśmy łączyli po jednym przewodzie, czyli jeden przewód doprowadzamy tu i z drugi tu, to jest gitara. Ale jeśli chcemy więcej, to Wam się te z reguły przy dociskaniu nie ułożą jedno na drugim, tylko po bokach i już jedna z nich się bokiem może wysmyknąć przy takich małych przekrojach. No a to jest raczej no, taka skrzyneczka, no chyba że ktoś to zaprojektował, a sprzedawana jest po prostu in, do innych celów. Natomiast no, do takich moim zdaniem się nie nadaje. Najlepszym rozwiązaniem by było tutaj albo zrobić bardziej wąskie te szczeliny i po prostu jedno na drugim w pionie, by ta śruba dociskała. A druga opcja, co ja tutaj też sobie w ten sposób poradziłem, że po prostu dorobiłem blaszki, bo tak jest w kontaktach, chociażby takich gniazdkach czy, czy różnych połączeniach w instalacji domowej, że czasami jest śrubka, ale pod śrubką jest taka jakby podkładka kwadratowa, która dociska wtedy równomiernie, taka z gwintem jakby. I, i coś takiego sobie tutaj dorobiłem w formie takich płaskowniczków, że tak naprawdę te płaskowniki tutaj są w poprzek i wtedy śrubki dociskają płaskownik, a płaskownik do dolnej części tego gniazda. Tak więc to akurat tutaj mi trochę przysporzyło problemów, ale już sobie poradziłem. I teraz do tego montuję sobie taką blaszkę i to będzie przykręcone do tej śruby. No niestety muszę ją odkręcić, mimo że była pomalowana, a z ocynku akurat średnio się na ocynkowanych śrubach farba trzyma jakakolwiek. E, trzeba byłoby ją tak naprawdę, ten ocynk, e, no, że tak powiem, zrysować, jakoś zmatować, więc trzeba będzie zaprawkę jakąś na pewno zrobić. E, tym bardziej, że to nie jest śruba jakaś tam taka, którą, którą można leciutko odkręcić, no bo to jest od plecaka, od podnośnika. E, więc najpierw przykręcę sobie do tej blaszki tą kostkę, a później w ten sposób ona będzie o, a później w ten sposób będzie ona skierowana tutaj po, za tym, za tym, o, za tym rozdzielaczem od, od hamulców będzie ułożona, o, w ten sposób. I tak ta instalacja będzie tutaj wyglądała. I to bym miał generalnie gotowe, jeśli chodzi o instalację, bo mam powyprowadzane przewody też dłuższe, tu już z przelotkami dodatkowymi, o, się zakurzyła, z przelotkami dodatkowymi do, na błotnikach, dodatkowo zmasowane, tak jak Wam tam też mówiłem, są te wszystkie przewody, znaczy przewody, lampy na błotnikach, lampy przednie, reflektory są, są zmasowane dodatkowo przewodem z korpusem. Akurat tylne, no to przy błotniku są dodatkowe do śruby błotnika, natomiast przednie są przy prądnicy, przy uchwycie prądnicy dodatkowo, dodatkowo zmasowane. Tutaj tego nie będzie widać. Dodatkowo są zmasowane, żeby nie było problemów później. Tak samo gniazdo, które tutaj z tyłu jest widoczne. Tu będzie ciemno trochę, ale tu jest gniazdo pneumatyki i pod spodem gniazdo elektryczne. Takie z epoki, ono również jest osobno zmasowane, tak więc myślę, że nie będzie tutaj problemu z, z jakimiś choinkami, bo to jest troszkę minus tego, jak się maluje wszystko w osob- osobnych elementach, bo później nawet prądnicę mam dodatkowo zmasowaną tą zaciskiem dziesięć, z tego względu, że normalnie z reguły to funkcjonuje bez tego, nawet nie pokazuje tego chyba, chociaż nie, schemat tam pokazuje, że prądnica jest zmasowana, natomiast oryginalnie chyba nawet tam nic nie było do tej masy podłączone, bo po prostu po korpusie to szło, a tutaj mamy osobno malowane elementy i, i czasami mogą być jakieś jaja z tym, z tą masą, więc, więc to sobie dokładam.
I tu jeśli chodzi o instalację, mam generalnie całą rozprowadzoną już od nowa zrobioną, dlatego to też tyle czasu zajmuje. Myślałem, że więcej będę nagrywał, ale to tak jak już Wam wspominałem, chcę, żeby to był taki uniwersalny film, więc pokażę Wam kilka rzeczy, kilka tak tego jak ja, jak ja to robię, natomiast Wy sobie to dopasujecie do swoich potrzeb i, i swojego ciągnika, no bo tutaj umieszczę Wam w podpisie filmu link do schematów elektrycznych, tych, które już mamy na portalu, co też Was zachęcam przy okazji w w w kropka retrotraktor kropka p l. Są w dziale porady, macie tam sporo linków różnych, sporo takich umieszczonych materiałów, chociażby jakieś wykazy łożysk, schematy elektryczne i tak dalej, tam do trzydziestki, czterdziestki, Supra, zdaje się chyba też już z Zetora dwadzieścia pięć, Dzika. To, co na bieżąco robimy i gdzieś tam to odkopię, to staram się to Wam udostępnić, żebyście mogli z tego dowoli korzystać. Tak więc tam sobie zajrzycie, będzie link. No i co? I teraz mi zostało to, co jest jakby najistotniejsze i też trochę czasu zajmie. Wszystkie wiązki, tu jeszcze mam na dole kable dodatkowe, bo to tak idzie jeden, jedna wiązka jakby idzie tutaj tędy, o tędy, pod zegary. Jedna wiązka idzie spod rozrusznika, tutaj gdzie rozrusznik, a jedna wiązka idzie trzecia spod, z przedniej, no jakby tutaj prądnica i reflektory klakson. I, i, i to wszystko teraz trzeba spiąć pod deską rozdzielczą. Także zabawa trwa. Przerywacz działa. <laughs> Słuchajcie, tu jeszcze taka ciekawostka związana z tymi lampami, jeśli chodzi o lewą lampę i podświetlenie tablicy rejestracyjnej. Żebyście się nie zdziwili, jakbyście mieli z tym do czynienia. Żeby wymienić te żarówki, no to tu nie mamy dostępu do tego klosza, bo ani od, od wewnątrz w sumie do tych żarówek, bo jest ten klosz przynitowany i tu są takie, widzicie, o, tak jest to wycię- wytłoczone. Natomiast trzeba wyjąć żarówki i tu macie, o, odkręcacie, poluzowujecie te śrubki i tak tutaj zachodzi, o, w ten sposób ta oprawka od, od podświetlenia tablicy, z tym, że tutaj, o, teraz nie mogę wyjąć, z tym, że tutaj zwróćcie uwagę, że tu są dwa osobne konektory, które trzeba połączyć, jeśli chcecie, żeby te, te lampki obydwie świeciły, więc ja też się na początku na tym złapałem, że no jeden przewód, a tutaj przecież trzeba dwa przewody, bo jest, no jest po prostu osobno to podłączone, nie jest to jednolicie pod dwie żarówki te tak zwane palcowe. Tak więc no, o tym trzeba pamiętać. No i rzecz jasna podłączacie to pod światła pozycyjne. Z kolei przy prawej lampie dodatkowy przewód wychodzi tutaj na dole pod włącznik do reflektora roboczego i tu jest taki wyciągany przełącznik. Przyszedł czas na montaż szperacza. Tu widzicie żarówka, oryginalna jeszcze oprawka do szperacza. Ramka po chromowaniu, ale ramkę to jeszcze Wam O chromowaniu nagram osobny film o tych ramkach, bo to za jednym zamachem chromowaliśmy w takiej firmie Tech Świerk, ale to mówię, to będzie osobny film na ten temat. Chromowaliśmy ramki do dwadzieścia osiem, do przednich reflektorów, do szperacza, do, do C trzysta osiem, do reflektora, bo tam jest taka sama, do Supra, do reflektorów przednich, bo tacie się zawsze marzyło. Może to nie będzie oryginalne, ale w Suprze akurat to będzie taka odmiana, że to ma być traktor taki, powiedzmy, żywcem wyciągnięty z lat siedemdziesiątych, więc to nie będzie traktor sto procent oryginał. To będzie traktor taki, który w tamtych czasach pracował, bo to ma być replika tego taty ciągnika, więc tam będą pewne modyfikacje z, z lat późniejszych, jakby trochę celowo zrobione, ale to na inny odcinek temat. Tu jeszcze jest taka, taka spinka do, do przykręcenia tej ramki. Tu się śrubką przekręca przez ten otworek. I co tam jeszcze? Aha, no i do czterdziestki też jeden, bo to praktycznie jest to samo co Ursusik dwadzieścia pięć ta ramka. No a szperacz jest nowy, ze szkłem, uszczelka, widzicie. Tu jest fajnie napisane: uwaga, lustro aluminiowane, powierzchni lustrzanej nie dotykać i nie przecierać szmatą. No, szmatą nie wolno. No, także tak to wygląda, idę montować. A jeszcze bym zapomniał, tu są te spinki do, że jak włożymy ramkę, tu akurat tą śrubką ma być na dół, czyli w ten sposób. O, to tam od środka musimy tymi spinkami pospinać tą ramkę z, ze szkłem, z tym, z tym yy, elementem optycznym. I tu ktoś z Was pytał, czy po chromowaniu został znaczek Zelmot. To został.